Kleimy tu. Ściskamy tu na końcu.
Ściskamy.
Mhm, super! Będzie pierog twój.
Tak. Piorek!
No ale musisz go mocno ścisnąć jeszcze.
Mogę go położyć.
Nie tu. Tu na końcu, popatrz. O. Widzisz?
Ej, nisko.
Mhm.
Już. Zginam.
Mhm.
Mhm.
Jak to? Jak to?
No i teraz musisz zawinąć. Teraz daj paluszka tu. Czekaj, tato ci poprawi. Czekaj, nie pchaj jeszcze.
Pieluszek mój.
Mhm. O, daj palucha. Tu trzymaj. Trzymaj. O, i tym teraz ściśnij mocno. Yeah!